Ej, za autem jest.
Dobra, poczekaj.
O, wybijaj go, no bo ja zginę. Ja ginę. Nie no, kurwa mać, no. Co ty tym Wajzerem robiłeś?
Gdzie on jest?
Strzelałem, kurwa, w auto. No.
No ale on chłop za autem do mnie ładuje do lewej, mógłbyś wyjść pomóc.
No przecież strzelałem do niego, tylko nie miałem takiego bicia, żebym w niego strzelał, to w auto napierdalałem. Cały czas napierdalałem przecież. Co to? Smoczek.
Jak Pasza się zakrztusił chyba tym mandarynkiem czy coś, nie?
Zrobiliśmy taktyki. W tym sezonie to jest ten sezon, chłopaki, zapowiadam wam na wizji Emeritos Banditos, albo robimy bootcamp, albo na treningu trenujemy przynajmniej dwie trzy godziny taktycznie w tygodniu.
Nie wiem, czy, czy Jaro naprawdę wierzy w to, co powiedział? Treningi Emeritos Banditos? Bootcamp?
Ja mam kewa.
To ten budynek?
Tak.
Ta, ten chyba.
U mnie.
Aha, myślałem, że przeżyłeś.
Nie mam kul! Nie mam kul! Lolololo! Szybko! Leczonko!
Jeszcze jeden został. Lecą kolejni.
Ja się leczę. Zajebałem czterech, pomóżcie.
Jest w środku u mnie.
Mhm. Rozmawia, patrz to.
Wyjebać ci w łeb teraz? Czekaj, bo nie dam tego.
Wchodzę T S a Mikisz, wchodzę, wchodzę.
Ja nie zrozumiałem, co ty w ogóle mówiłeś, nie wiem.
Siema.
Jak... Smokuję to okno.
Nie widzę. Tikietem jeden leży. Schody jeszcze leży. O kurwa.
Dawaj ze mną niebieski.
Gala za Polakiem.
Dwóch typa.
Tam jesteś.
Nie, ten kałach to jest do cipy. Jednak, no kładuje w głowę. Na D D mnie to siadało! I co, nie, nie żyjemy wszyscy? Nie, Miki żyje.
Miki żyje.
Kurwa, jakiś kew.
Z dołu chyba.
Tomek, skąd, kurwa, no?
Pod wami!
<laughs>
Gdzie był Lambo?
Nie, nie, nie.
Jeep, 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 jeep.
Za murkiem.
Tak.
Red Fox bardzo miło, najpierw mówi,
No Weiser, ładuj w nich, nikogo nie ma. <laughs> osiemset godzin! Bot jebany!
<laughs>
Kasacja jest w lobby.
Kurwa, lecę w pizdu! O kurwa, jak wy... No patrz, gdzie jestem, chłopie.
Gdzie? Nie widzę cię.
No tak się auto parkuje profesjonalnie. <laughs> Rób ktoś szata.